Dagmara? Jest.
Witam wszystkich. Tak ogólnie. Dobrze. Strasznie się denerwuję, bo to moje pierwsze takie wystąpienie publiczne. Więc jak się zacznę jąkać albo zacinać, to się nie dziwcie. Więc już można zaczynać. Ogólnie to chciałam przedstawić swoje zdjęcia. To są stare drzwi. To jest budynek stary, kolejowy. Tu kiedyś były jakieś silosy zbożowe i tak mi się bardzo podoba, bo jest taki stary i zaniedbany. I tak sobie pomyślałam, że coś takiego innego. No nie wiem, co mam mówić. <laughs> A tutaj jest witraż, to byłam w Paryżu, w katedrze Notre Dame i bardzo mi się podobał, bo tak w ogóle ciemno i światło wpadało przez te witraże, tak ładny widok. Tak mi się spodobał, więc zrobiłam i prezentuję. Zdjęcia i tutaj jest kolorowe liście, też w parku. Nie wiem, możecie krytykować albo chwalić, jeśli wam się podobają, bo tutaj jest akurat lato, to łany zboża, jak widać. Chmury, właśnie mi się bardzo podobało ułożenie tych chmur. I to tak, a tutaj też łany zboża i chmurne niebo i takie żółte łany zboża i to tak kontrastowo z takim zachmurzonym niebem. Przed burzą, o na przykład można nazwać zdjęcie. O, tutaj jest już z bliska, ale zrobiłam czarno-białe. Tak. No nie wiem, co można o tym zdjęciu jeszcze powiedzieć. O, a tutaj udało mi się bardzo przez przypadek zrobić zdjęcie, nie wiem, to jest pszczoła czy osa z bliska i taka makrofotografia.
Tak, to już będzie kilka zdjęć kotów, bo bardzo lubię koty. O ile pamiętam, miał na imię Bosman. Tutaj jest para. I tutaj, jak widzicie, jest jej małe. Światło się odbiło. To jest następny kot, a już ostatni chyba. Jak widać, jest rudy, ma na imię. To już jest pies. A tu jest natomiast pies, który pilnuje punktu skupu złomu.
Przecież widać od razu,
Także można powiedzieć, że to jest bezpański pies. A to już jest zdjęcie mojej babci i
Nie takie wcale amatorskie.
mojej siostrzenicy. Słucham?
Nie takie wcale amatorskie.
Nie? Chciałam zrobić, bo moja babcia bardzo nie lubi zdjęć. Tu jest moja siostrzenica i to jest pierwszy krok jej w te wakacje zaczęła stawiać i to takie pamiątkowe, pełne skupienia. O, ona tak stawia te kroki w ogródku.
A to jest pies.
No nie wiem, a to jeszcze o. To jest ona. To znowuż zupełnie niedawno zrobione.
Miodzio, Miodzio 2.
Chciałam powiedzieć, że robiąc zdjęcia dzieci, to jest taki najłatwiejszy i najbardziej przyjemny temat, jaki można przynajmniej dla mnie robić. Bo jak się robi dorosłych, to zawsze tam jakieś albo nie chcą robić, żeby im zrobić zdjęcia, albo uciekają, a dzieci to tak zawsze ufnie i uśmiechną się, zawsze tak naturalnie wychodzą na tych zdjęciach. Także najwięcej jest właśnie z dzieci. I chyba to będzie już ostatnie. To jest Jacek, też mój chrześniak. I on jest akurat w takim kartonowym pudełku. Wygląda przez otwór. I to tak ciekawie weszło.
Tak ciekawie wyszło. No i to już jest, to jest chyba ostatnie. To jest znowu na placu zabaw.
Normalnie jak na księżycu, nie takie.
On tak pełen skupienia, nie wiem, sadzi kwiatki, czy co w tym piasku i tak sobie pomyślałam, że takie naturalne, to tak też można zrobić. No nie wiem, co mam mówić.